Według większości naukowców pierwszy na świecie młot został wynaleziony w epoce kamienia. Jednak jest na Ziemi artefakt przypominający młotek, który został znaleziony w skałach liczących przynajmniej 140 milionów lat. Jest on nazywany Młotem z London i został odnaleziony w 1934 roku. Zgodnie z teorią ewolucji powstał zatem w epoce dinozaurów. Jednak nikt nie jest w stanie odpowiedzieć na pytanie, kto mógł wtedy stworzyć takie narzędzie. I to nie z kamienia, ale z żelaza. Warto zauważyć, że młot zatopiony w skale znaleziono w okolicy miejscowości London, ale nie w Wielkiej Brytanii, ale w Teksasie. Jedna z mieszkanek imiennika brytyjskiej stolicy zupełnie przypadkiem potknęła się o kawałek rozbitej skały. Gdy schyliła się i podniosła ciężki kamień, okazało się, że wewnątrz znajduje się zatopiony dziwny młot. Na pierwszy rzut oka wyglądał zupełnie podobnie do dzisiejszych, był długi na 15 cm i z drewnianym uchwytem. Jednakże wydawał się wtopiony w wapienną skałę. Eksperci, którzy badali to znalezisko, doszli do wniosku, że musi to być oszustwo. Po jakimś czasie o dziwnym artefakcie po prostu zapomniano. Głośno wokół młotka zaczęło się robić ponownie w latach 80. ubiegłego wieku. Artefakt odkupili zwolennicy kreacjonizmu, czyli ludzie, którzy odrzucają teorię ewolucji. Został on umieszczony w specjalnym muzeum, gdzie opatrzono go opisem, że ma przynajmniej 100 milionów lat. Pomijając już kwestię sporu między kreacjonistami i ewolucjonistami, zadziwiające jest to, że drewniany uchwyt, w którym był osadzony młotek, zesztywniał i wewnątrz całkowicie przekształcił się w węgiel. Już sam ten fakt może świadczyć o tym, że niezwykły artefakt rzeczywiście ma miliony lat. Po drugie, eksperci w zakresie stopów metali zdziwili się składem chemicznym młota, bo aż 96,6% to żelazo, 2,6% to chlor, a 0,74% to siarka. Nie wykryto żadnych innych zanieczyszczeń. Tak czyste żelazo nie było wytwarzane nigdy w historii hutnictwa na Ziemi. Jakość tego żelaza nawet na współczesne standardy jest bardzo wysoka i stworzenie takiego stopu wywołałoby wiele problemów. Kolejną niezwykłą właściwością tego młotka jest to, że w ogóle nie rdzewieje. Mimo że rzekomy młot w jednym miejscu jest bardzo porysowany, przez dziesiątki lat nie pojawiły się na nim żadne oznaki korozji. Bez większej przesady można powiedzieć, że ten młot jest po prostu wykonany w nieznanej nam technologii. Biorąc pod uwagę brak logicznych wytłumaczeń zaproponowanych przez naukowców, ludzie zaczęli tworzyć swoje. Niektórzy żartownisie zaproponowali na przykład, że należał on do obcych z kosmosu, którzy naprawiali nim swój latający spodek. Jest to jednak nieco niedorzeczne, aby przedstawiciele cywilizacji stosującej zaawansowaną technologię korzystali z tak prymitywnych narzędzi jak młotek.
Według innej wersji młot wyprodukowali ludzie, którzy planowali kiedyś podróże w czasie. Ludzie z przyszłości mogli na przykład zorganizować sobie polowanie na dinozaury. Jeden z uczestników takiego wyimaginowanego safari mógł zgubić taki młotek. Rzekomo bardziej przyziemna hipoteza zakłada możliwość, że to, co uważamy za młot, jest prehistorycznym meteorytem o unikalnym składzie chemicznym, który spadł na ziemię i scalił się z kawałkiem drewna. Nie da się ukryć, że brzmi to nieprawdopodobnie, ale biorąc pod uwagę, jakie rozwiązania tej tajemnicy zaproponowano do tej pory, lepsze to niż nic.